No nie, no w pierwszej połowie mieliśmy swoje sytuacje, nie strzeliliśmy dwóch, trzech, no i tak no tracimy głupią bramkę po, no po rzucie wolnym, nie? No niestety, no tak jest. Brakuje nam jednak zawodników, no jedziemy na wyjazd, niestety wąska kadra, tutaj są wakacje, gdzieś tam jakieś wyjazdy, kontuzje, no i niestety. No liczyliśmy na coś, na coś więcej, no niestety, no czwarty mecz, czwarta porażka z rzędu. No musimy się w końcu pozbierać, w niedzielę kolejny, kolejny mecz na przełamanie, musimy zacząć punktować.
Wynik chyba troszkę za, troszkę za niski, bo z tych sytuacji, które stworzyliśmy, powinniśmy wygrać troszkę wyżej. No mecz pod pełną kontrolą, w paru tam gdzieś momentach trochę mieliśmy przy niedokładności, przeciwnik miał jakieś sytuacje, ale ogólnie z przebiegu no to my, my prowadziliśmy grę i, no i cały czas mieliśmy przewagę, tylko mówię, troszkę za mało wykorzystaliśmy sytuacji. Tak, tam gdzieś próbował, próbował przeciwnik gdzieś tam nam zagrozić, ale to też te sytuacje to moim zdaniem wynikały bardziej z naszej niedokładności, z naszej takich niektórych nonszalanckich zagrań niż, niż z tego, że żeby przeciwnik gdzieś tam stworzył sobie jakieś zagrożenie ze swojej gry. My tu patrzymy, jeśli chodzi o tą drugą drużynę, na tych młodych chłopaków o, o grę. Wiadomo, punkty są ważne, no bo bez punktów no, nie będzie <laughs> można spaść, nie, można się nie utrzymać, ale mówię, najważniejsze dla nas jest to, żeby ci chłopcy się rozwijali.